Rozmowa dnia.
Małgorzata Moskwa-Wodnicka, wiceprezydent Łodzi, Lewica. Witam, dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
Pani prezydent, czy to prawda, że okazało się, iż podane przez was, czyli przez władze miasta, wyniki testów na pracownikach żłobków i przedszkoli to taka burza w szklance wody?
Ja myślę, że nie i wiem, że dyskusja obiegła już całą Polskę. My, podejmując tą decyzję, przede wszystkim mieliśmy na uwadze bezpieczeństwo i odpowiedzialność pracowników, ale również dzieci i spokój rodziców. Mieliśmy na uwadze również sytuację, która jest w Polsce, że my tak naprawdę odmrażamy gospodarkę i oczywiście to też jest dobre, bo musimy wrócić do normalności, ale też cały czas są zachorowania. Wczoraj na całym świecie było największy procent zachorowań, więc coś jest jeszcze nie tak. Natomiast tą decyzję podjęliśmy przede wszystkim z tego względu, że chcieliśmy wiedzieć, że jest bezpiecznie, a rząd też bez konsultacji z samorządami podjął decyzję, że od 6 maja jest możliwość otwarcia tych placówek.
A konsultowaliście tą decyzję o przebadaniu pracowników żłobków i przedszkoli z Ministerstwem Zdrowia?
A była taka potrzeba, panie redaktorze. My mieliśmy, no oczywiście dzisiaj ministerstwo mówi, że była, natomiast my dostaliśmy wytyczne GIS-u.
Ministerstwo mówi, że była.
Również kierowaliśmy zapytanie do wojewody i do sanepidu z prośbą o takie badania. My dostaliśmy decyzję odmowną i napisane z sanepidu.
Z sanepidu, tak?
Również wojewoda przekazał nam pisemnie informację, że to nie jest w jego gestii.
Że nie sfinansuje wam tych badań.
Natomiast sanepid nie przeprowadzi takich badań, natomiast sanepid stwierdził, że osoby, które mają tylko objawy, podejrzenie zakażenia mogą być przebadane testami.
No ale może gdybyście zapytali Ministerstwo Zdrowia, Ministerstwo Zdrowia by się zgodziło.
Natomiast my daliśmy... Ale panie redaktorze, wiemy, jaka była sytuacja, kiedy była decyzja rządowa, że mają być otwierane żłobki i przedszkola. I również my apelowaliśmy o to, że jest po pierwsze za wcześnie, mamy za mało czasu, żeby się przygotować i powinno to być w zupełnie innych realiach otwierane i ten powrót do normalności powinien być inny. My cały czas dostawaliśmy wytyczne od ministra zdrowia, ale również z rządu, że są wytyczne GIS-u, którymi mamy się kierować, a czy tam wpisał pan minister bądź pan premier Morawiecki, że mają być testy obowiązkowe? Nie wpisał. To była nasza decyzja, odpowiedzialność, żeby było bezpiecznie i żeby, tak jak mówiłam, był spokój i nie było kolejnych ognisk zakażeń.
No nie wpisał, ale... A wczoraj wiceminister zdrowia Janusz Cieszyński powiedział, że nie były to badania przeprowadzone w 100% rzetelnie, zgodnie z metodologią. I to jest polityczna burza w szklance wody.
To ja zadam odwrotne pytanie retoryczne. Czy górnicy na Śląsku, którzy byli testowani również tymi samymi testami, to testy są niewiarygodne? Przecież to wojewoda śląski, ale również rząd wspierał te badania. My takimi samymi testami przebadaliśmy pracowników. I dzisiaj, panie redaktorze, jeśli by pan redaktor zapytał, czy było warto, powiem, że tak, ponieważ jeśli się okaże, że chociaż
Mimo tych różnych wątpliwości, tak?
jedna osoba zakażona okaże się, to uważam, że warto było wykluczyć inne podejrzenia zakażenia.
Tylko wie pani, że te dane podane przez was, że ponad 3000 pracowników zostało zbadanych, około 450 ma wynik wątpliwy, że to nie znaczy, że oni są zakażeni.
Ale oczywiście, przecież my, panie redaktorze, w żadnym momencie nieprawda.
A taki komunikat, tak zostało to odebrane, że 14% zbadanych jest zakażonych.
No nie, nieprawda. My, panie redaktorze, we wszystkich komunikatach prasowych przekazywaliśmy, że to jest wynik wątpliwy lub reaktywny, czyli jest to podejrzenie, co oznacza, że Sanepid ma teraz obowiązek przeprowadzić testy genetyczne i nam od początku o to chodziło.
To ja zapytam, kto robił te testy pracowników oświaty?
To robiło kilka laboratoriów po tym, jak zrobiliśmy zapytania ofertowe.
Bo ja wczoraj rozmawiałem
Uprawnionych do tego, które też przeprowadzają takie testy osób prywatnych.
z kierownikiem laboratorium Uniwersytetu Medycznego, panem profesorem Maciejem Borowcem, który mówi, że szkoda, że nie zwróciliście się do nich, że oni nie zrobili tych testów.
Ale panie redaktorze, my zapytania przekazywaliśmy do profesjonalnych firm diagnostycznych, które również wspierają działania rządowe, działania sanepidu prowadzą, są wyspecjalizowani w tym zakresie, więc no, jeśli Uniwersytet Medyczny też takie badania robi, to bardzo dobrze.
Tomasz Augustyniak, dyrektor pomorskiego Sanepidu, zacytuję, długo powiedział, że takie działania nie mają logicznego uzasadnienia.
No to w takim razie jakie logiczne uzasadnienie jest, żeby były przeprowadzone?
Może trzeba było od razu zrobić testy genetyczne.
My chcieliśmy przeprowadzić testy genetyczne, wysyłając zapytanie do sanepidu i do wojewody. Po odmowie przeprowadziliśmy testy przesiewowe, na które było stać miasto, bo przypominam, że wydaliśmy 500 000 złotych i w takim razie nie rozumiem dyskusji, jeśli w Łodzi się mówi, że te testy są niewiarygodne przez polityków Prawa i Sprawiedliwości, a na Śląsku, gdzie przeprowadziło się tych testów prawie chyba 10 tysięcy, te testy są wiarygodne. Więc kto tu robi politykę w takim razie?
Czyli ja rozumiem, że te testy genetyczne bezpłatne, które miałby zrobić Sanepid, dostaliście odmowę.
Tak, my zwróciliśmy się o przeprowadzenie testów do sanepidu i test genetyczny może być wykonany przez sanepid w momencie, kiedy osoba jest z podejrzeniem, a tu mieliśmy osoby jakby nie z podejrzeniem, więc w związku z tym, że my daliśmy tę grupę 450 pracowników, które miały wynik wątpliwy lub reaktywny, jest to podstawa do przeprowadzenia testu genetycznego i o to chodziło.
Co w takim razie z tą grupą 450 podejrzanych pracowników? Czy trwają te testy genetyczne, te drugie testy i kiedy będziecie mieli wyniki?
No, trwają cały czas, panie redaktorze, bo my od piątku przekazywaliśmy, zresztą ja też za pośrednictwem mediów przekazywałam informację, że Niestety nie spływają. My dzisiaj mamy tak naprawdę od piątku informację co do 30 osób, że jest potwierdzony wynik negatywny, czyli te osoby są zdrowe, z czego się bardzo cieszę, ale nadal pozostaje grupa około 400 osób, która tych wyników nie ma. Przypominam, że my też otwieranie kolejnych placówek uzależniamy od negatywnego wyniku pracowników.
No właśnie dlatego pytam, czy są już te wyniki?
No mamy dzisiaj, czyli w czwartek, prawie po tygodniu, tylko 30 wyników. Podejrzewam, że dzisiaj będą spływać kolejne, więc będziemy informować o wynikach.
I wszystkie te 30 wyników są negatywne, czyli ci pracownicy są zdrowi, tak?
Czyli ostatecznie ci pracownicy są zdrowi, więc myślę, że warto było te badania robić, bo tak jak wspomniałam, dla mnie jedna osoba, jeśli będzie zakażona, miałaby opiekować się dziećmi w placówkach, to uważam, że to jest bardzo dobra decyzja i nie rozumiem w ogóle, że ktoś próbuje tutaj no, iść w stronę taką, że to jest polityczna burza i deprecjonować nasze decyzje.
A czy te 30 wyników pozwala wam już dzisiaj otworzyć kolejne placówki?
Panie redaktorze, my mówiliśmy, że jeśli będą spływać te testy, my będziemy otwierać. Tam jest około 11 przedszkoli, więc te przedszkola od poniedziałku już będą funkcjonować, rodzice będą informowani i w taki sposób będziemy działać. Oczekiwaliśmy, ja też apelowałam do wojewody, żeby nas tutaj wsparł, żeby te badania były szybciej przeprowadzone, natomiast no, spływają w takim tempie, w jakim spływają, więc będziemy otwierać te placówki.
A żłobki?
Żłobki tak samo, bo tutaj badania były 11 przedszkoli od poniedziałków, natomiast wyników pracowników żłobków jeszcze nie mamy.
Czyli 11 przedszkoli od poniedziałku, tak? Dobrze, to ja zapytam, bo od poniedziałku wraca opieka w klasach 1-3 w szkołach podstawowych. Czy zdecydujecie się na to, żeby przed otwarciem tych placówek szkół podstawowych też przebadać pracowników oświaty?
My tak naprawdę zbieramy jeszcze informacje, ile rodziców dzieci jest zainteresowanych do posłania do szkół. My oczywiście jesteśmy przygotowani i również od tych wyników, które teraz do nas spływają, uzależniamy, czy będziemy poddawać badaniom kolejnych pracowników i również zbieramy zapytania ofertowe, więc decyzji w tej sprawie jeszcze nie ma.
To robimy krótką przerwę, pani prezydent, bo muszę poinformować radiosłuchaczy Radio Łódź, że drugą część naszej rozmowy, a będzie druga część naszej rozmowy, na drugą część zapraszam do internetu.
Dziękuję.
Małgorzata Moskwa-Wodnicka, wiceprezydent Łodzi, Lewica. To teraz troszkę politycznie chciałbym z panią prezydent porozmawiać. Tomasz Trela, poseł z Łodzi, były wiceprezydent miasta, pani kolega partyjny, był szefem sztabu Roberta Biedronia, kandydata na prezydenta Lewicy. Jest nim nadal, ale ma pomocnika, Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, pani posłanka, została również jakby współszefową tego sztabu. Czy to oznacza, że sam Tomek Trela sobie nie radzi?
Nikt takiego czegoś nigdy nie mówił i Tomasz Trela doskonale sobie radzi. Znamy przecież Tomasza z kampanii, ma doskonałe doświadczenie, przecież współszefową była też Hanna Gill-Piątek. To nie jest nic nowego, jest nowe otwarcie i po prostu do zespołu dołącza kolejna posłanka. Myślę, że to jest wsparcie i nie oznacza to, że ktoś sobie nie radzi, bo tak naprawdę Robert Biedroń już dzisiaj jest na Górnym Śląsku, rozpoczyna kampanię. Wczoraj informował, jak ta kampania będzie wyglądała, więc ruszamy po prostu w teren.
Ale niektórzy to odebrali jako brak zaufania do Tomasza Treli.
No, panie redaktorze,
Że musi być drugi współprzewodniczący sztabu wyborczego Roberta Biedronia.
ja nie wiem, co kto myśli, natomiast ja mówię, jak wygląda sytuacja, że gdyby Tomasz Trela nie sprawdził się w tej funkcji, to myślę, że nie byłoby współprzewodniczącej, tylko po prostu nie prowadziłby dalej kampanii, a wiemy, że tą kampanię będzie prowadził, jest umówiony z Robertem, z władzami partii, że do końca kampanii będzie kontynuował swoje zadanie, bo się doskonale po prostu na tym zna.
To po co ta druga osoba, współprzewodniczący kolejny?
No, współprzewodniczący, tak jak zawsze.
No to taka nowość, można powiedzieć trochę.
Nie, no panie redaktorze, no przecież u nas też mamy tak zwanych, ale panie redaktorze, no jeśli chodzi o budowanie nowej lewicy, my od dobrych kilku miesięcy mamy trzech tak zwanych współliderów i również konstrukcja nowej lewicy i zmiany w statucie będą polegały na tym, że będziemy mieli współprzewodniczących w terenie, czyli zakładam, że będzie dwóch współprzewodniczących w województwie łódzkim, więc to jest właśnie ten model, który my będziemy promować, bo takie zmiany w statucie są przed nami.
Kandydaci zawsze mają swojego szefa sztabu. Nie niepokoją pani sondażowe wyniki Roberta Biedronia, tylko 5%.
Nie, panie redaktorze.
Pojawia się prawie we wszystkich sondażach. To bardzo słaby wynik.
Pojawia się w sondażach, ale ja myślę, panie redaktorze, że dużo pracy przed nami. Jeśli rzeczywiście wybory będą 28 czerwca, jeśli Robert rusza dzisiaj w teren, a on naprawdę bardzo dobry ma kontakt z mieszkańcami, jest otwarty, więc myślę, że ten procent na pewno się zmieni i będziemy w drugiej turze.
A 20 w drugiej turze, tak?
Jestem tego pewna. Oczywiście.
A czy ta data, o której wszyscy mówią, ta prawdopodobna data wyborów 28 czerwca, to dobra data? Dobry termin według Lewicy? Bo ja pamiętam, że po tym ostatnim okrągłym stole, po tych dyskusjach w Sejmie Lewica mówiła o tym, żeby jak najszybciej przeprowadzić wybory prezydenckie.
Ja przede wszystkim... No tak, ale panie redaktorze, zresztą Lewica, tak jak pan wspomniał, zabiega o to, żeby był okrągły stół, żeby uspokoić te Emocje, które były i które też Prawo i Sprawiedliwość podgrzewało, jeśli chodzi o wybory.
No i był ten okrągły stół i wszyscy zgodnie się wypowiadali.
Natomiast z wypowiedzi przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości wynika, że na razie, jak to powiedział poseł Terlecki, miarkują i czekają. Nie ma jeszcze nawet biegu tych 14 dni, kiedy ma pani Witek na to, żeby ogłosić wybory, więc tak naprawdę może tak być, że Prawo i Sprawiedliwość obserwuje dzisiaj sytuację, patrzy, jakie będą sondaże i w zależności od tego będzie podejmowało decyzję.
To jeszcze zapytam o ten 28 czerwca. Dobra data, gdyby tak było?
Ja myślę, że to nie jest zła data. Im szybciej, tym lepiej, bo myślę, że już tego przeciągania jest naprawdę za dużo, a Polacy są już naprawdę zmęczeni. Myślę, że skupieni na zupełnie czymś innym, a zamieszanie, jeśli chodzi o wybory, naprawdę nikomu nie jest potrzebne, a lewicy chodziło o to, żeby uspokoić sytuację w Polsce i się naprawdę dogadać i spokojnie przeprowadzić wybory.
To może jak Lewica dzisiaj mówi, że te wybory powinny odbyć się jak najszybciej, to powinny się odbyć 10 maja.
10 maja to, panie redaktorze, już się nie odbędą.
No tak, no ale to jak najszybciej mówicie, to może powinny się odbyć w takim razie
Ale 10 maja już był, więc myślę, że po to też jest ten okrągły stół, żeby wypracować jakąś formułę, ale nie wiem, czy Prawo i Sprawiedliwość będzie chciało słuchać opozycji.
w tym pierwszym zaplanowanym terminie. Rafał Trzaskowski to poważny konkurent dla Roberta Biedronia. Jak się pani podoba ta zmiana w Platformie?
Ja myślę, że mamy do czynienia z takim pokoleniem równolatków, bo tak naprawdę wszyscy kandydaci są w równym wieku, każdy wprowadza nowy element w kampanii. Myślę, że ten pojedynek będzie bardzo ciekawy, ale na pewno Robert Biedroń jest kandydatem, który wyraźnie mówi o kwestiach światopoglądowym, o rozdziale Kościoła od państwa, a myślę, że nie ma takiego kandydata poza Robertem, który wyraźnie o tym mówi.
Małgorzata Moskwa-Wodnicka, wiceprezydent Łodzi, Lewica, była dzisiaj naszym porannym gościem. Pani prezydent, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu, miłego dnia.
Rozmowa dnia.